Dobrze, kolejny dzień filtrowania wody. Zobaczymy, jak teraz sytuacja wygląda. No, bardzo przyzwoicie po dzisiejszej nocy. Dzisiaj też dodałem chloru, więc ten chlor tutaj też pomógł. Wow! Masakra. No to super. To teraz porządne płukanie poduszki, kulek akwalunek i filtrujemy dalej. Mogę jeszcze tego chloru dodać na wszelki wypadek więcej, żeby było i super. Wyciągnąłem tę doniczkę. Poduszka wygląda tak, a kulki akwalunki pod spodem wyglądają tak. Więc teraz to wszystko trzeba wypłukać pod wodą, złożyć do kupy i dalej filtrować. A teraz po umyciu kulki Aqualoon wyglądają w ten sposób. No i poduszka tak. Z poduszką jest trochę trudniej, żeby ją umyć pod kranikiem, ale kulki to akurat się dość łatwo myje, bo wystarczy pod bieżącą wodą każdego, każdą kulkę z osobna wyciskać i one są wtedy już takie bielutkie, czyli całe te glony z nich wylatują. I teraz to składam do kupy i z powrotem kontynuuję filtrowanie. Z tym czyszczeniem dna to mi się trochę jednak zeszło, bo okazało się, że to nie był taki luźny, to nie były takie luźne glony, tylko to były takie glony już przyczepione, wżarte w zasadzie w podłogę, więc musiałem szorować tą podłogę. Więc dwie godziny szorowałem, no ale efekty są teraz. Dwie godziny szorowałem dno i woda wygląda teraz w ten sposób. No i jeszcze filtruję, bo jeszcze nie jest przezroczysta, ale teraz dodam floka, dodam jeszcze chloru i już jutro powinna być piękna. Teraz wyszło słoneczko, więc można zobaczyć teraz, jak ten basen wygląda w tej chwili w słońcu. No i wygląda bardzo spoko. Woda ma ładny kolor. Filtruje się cały czas. Jeszcze jest mętna, więc musi się pofiltrować. I ten flok tutaj musi podziałać, ale ten najgorszy zielony syf udało się już wyfiltrować. Czy odfiltrować. Jest godzina czternasta i ta woda już jest gotowa do kąpieli. Zrobiła się niebieska. Jak widać po nogach drabinki jest również przezroczysta. Więc to, że dodałem teraz trochę chloru, dodałem floka, spowodowało, że rzeczywiście ten filtr tutaj skomplikowany oczyścił cały basen. Czyli tutaj, jak widać, zielone gluty zatrzymały się na poduszce, plus na filtrze piaskowym, już nie miały jak się przedostać. Skimmer wyłapał wszystkie robaki, które tam pływały. No i woda jest piękna i przezroczysta. Teraz nic, tylko wskakiwać i się w niej kąpać.